Lampa natynkowa ścienna BALIMO Rabalux to nowoczesne oświetlenie, które doskonale sprawdzi się na zewnątrz budynku. Ta zaawansowana lampa oferuje wiele funkcji, które sprawią, że Twój dom lub przestrzeń publiczna będą oświetlone w sposób efektywny i energooszczędny. Lampa jest wyposażona w diody LED o mocy 12 W, co zapewnia jasne i równomierne oświetlenie. Dzięki technologii LED zużywa niewielką ilość energii, co przekłada się na oszczędności w rachunkach za prąd. Ponadto, diody LED mają długą żywotność, co oznacza, że lampa będzie służyć przez wiele lat. Lampa posiada także wbudowany czujnik ruchu z czujnikiem zmierzchu, który reaguje na poruszające się obiekty w jego zasięgu przy nastąpieniu ciemnej pory doby. Kiedy czujnik wykryje ruch, lampa automatycznie się włącza, co jest szczególnie przydatne w przestrzeniach, gdzie chwilowe oświetlenie jest potrzebne, np. w korytarzach, holach lub na zewnątrz drzwi wejściowych. Wygląd lampy BALIMO jest nowoczesny i elegancki. Jej prosty, ale stylowy design sprawia, że pasuje do wielu rodzajów wnętrz i elewacji budynków. Ponadto, lampa jest wykonana z trwałych materiałów, które są odporne na warunki atmosferyczne, co czyni ją idealnym wyborem.